Siemaneczko ziomeczki, z tej strony rafcik177. To jest kolejny odcinek z gry World of Tanks. Jak mówiłem w miesięcznym obczajaniu garażu, przejedziemy się właśnie tym AMX-em 105 AM, to jest artyleria tieru czwartego, którą zakupiłem w miesięcznym obczajaniu garażu. I jeszcze jedna informacja, ten czołg teraz nie jeździ 60 na godzinę. Tam był jakiś błąd, albo to jest jak po ulepszeniu na maksymalny poziom. Lecz teraz będzie jechał maksymalnie tak 25 na godzinę, szybciej nie pojedzie. I no trochę mnie to zaskoczyło. W drugiej bitwie, jak mówiłem, pojedziemy czołgiem, nie mówiłem jakim, miała być niespodzianka, ale pewnie się domyślacie, bądź nie, że pojedziemy czołgiem M5A1 Stuart. Czołg lekki tieru czwartego. A jeszcze jedno ogłoszenie. W związku z... nie w związku. Mam PZ 38NA jest już ulepszony na czołg elitarny, więc niedługo w następnym obczajaniu garażu pokażę wam PZ4H, jeśli mi się uda. I jeszcze jedna informacja, również ten AMX, nie AMX, tylko M5A1 Stuart również jest już czołgiem elitarnym, z czego się cieszę. I dobra, zajmijmy się teraz bitwą. Tu mamy KW1 i przyjemnie by było ją zdjąć. Ognia. I myślałem, że je więcej zabiorę. Tylko 118. Dobra, zajmijmy się czołgiem, który mnie najbardziej denerwuje, gdyż jest najsilniejszy i wiele razy przegrywałem z nim bitwy. I dlatego go nie lubię. No podjedź.
No, tylko 90. Bo tu jest artyleria Hammer. Ale go nie da się jej zdjąć, to jest za górą. KW1 też już zdjęli. 6 do 2. Dobry bilans. No podjedź tog. Albo ja do ciebie podjadę. No come on. Chyba nie dostał. Okej, tu mam Churchilla. Przyjemnie by było też go zdjąć. Okej. On tam pewnie będzie. Coś czuję, że nie uderzyliśmy Churchilla, gdyż pocisk uderzył w ziemię, a jakby uderzył właśnie tego Churchilla siódemkę, to by ten pocisk tak się urwał. Dobra, wycofajmy się, bo zauważyłem, że tam nie ma kto nas chronić, jakby Churchill tutaj podjechał. No i to byłby błąd. Ale może nie podjedzie nikt. Pomóżmy tam naszemu. Wstawiam. To pewnie jest pewnie tam jest Su-100 albo... Tak, Su-100 jest. Nie trafię. Żygam kolorową tęczą. Po prostu żygam kolorową tęczą na cały monitor mój. Uuu, kolorowy monitor. Ciekawe. Oby nasza Su-100 nie dostała. I... Nie trafię, nie trafię. O mój Boziu. To jest pech. To jest jakiś mega, mega fatum. Żeby strzelać, strzelać i za każdym razem nie trafiać. Dobra, raz trafiłem. 90 HP, ale no to się nie zalicza, no. Raz, 90 HP przy 1400. To się naprawdę ładnie sumuje. Dobra, Churchill i spróbujemy zdjąć sobie Churchilla. On, toga, muszę go zabić. On jest raz nasz. I nie trafię. Jest! Jest! Trafiłem! Słyszeliście? Trafiłem! Zabiłem denerwującego mnie toga. Zabiłem denerwującego mnie toga. Zabiłem go, zabiłem go. Tak, to ja, to ja. Mój pierwszy tog w życiu. Tak się cieszę. Dobra, teraz mamy tutaj Churchilla. Nie trafię.
Zabiłem Toga 2 i Fatum dalej mnie prześladuje. Teraz strzelę i też pewnie nie trafię, bo będzie dalej w to Fatum prześladował. Ognia. Tu pocisk wylądował. Tuż przed i nie zabiłem. I teraz się widzimy po krótkiej przerwie. Witam was po krótkiej przerwie. Mam nadzieję, że Fatum już teraz nie będzie prześladował i jedziemy teraz, tak jak mówiłem w poprzedniej bitwie, M5A1 Stuart tier 4. Oby się było lepiej niż w ostatniej bitwie. No, przesuń się. Jestem silniejszy niż ty, M2 Medium. Mam nadzieję, że będzie po prostu lepiej niż w ostatniej bitwie, że zajmujemy, nie wiem, 4 czołgi. Nie wiem, które powiedziałem, 2 może wystarczy. Nie. Mało być 4. A, dobra, 4, takie 4 czy 2 mogą być, ale jednego nie zaakceptuję. Na pewno nie zaakceptuję. Dobra. Jedźmy może tutaj na wzgórze. Albo nie jedźmy może. Sobie możemy, zaraz tam pojedziemy do miasta. Może tam to M2 Medium spróbujemy ściągnąć. I nie udało się. Celuję. O, dostał lunch. Może być nawet lunch. Nie pogardzę lunchem. KW1 chyba zbyt odważnie. Ja już gdzieś zniknął, bo pociski się odbijają od ziemi, a normalnie by się nie odbijały. Tam jest M2 Medium, spróbujmy go zabić. Tym go nie pokonamy, a tym weszło. On tam jest. Ostatni. Pięknie. Pięknie, pięknie i beautiful. Beautiful, la, la, la. Dobra. I. Body, zrób teraz 4D. PZ4D. Byłyby już dwa czołgi, gdyby Churchill nam nie zabił. Oni i nas, nasz. Jest. Już dwóch. Całkiem niezły bilans. I o, był jeszcze jeden chociaż. O, tam jest T70.
Jest! Już trzeci słodko. Słodko jak dżem z marmoladą truskawkową. Czy ja wiem, czy to jest takie słodkie? Nie. Inaczej, słodkie jak Nutella. Kto? PZ4H? Nie. PZ4H do nas strzela. Już myślałem, że to będzie nasz koniec. Nasz słodki koniec. Moja kochana Nutella by się skończyła. Ale nie, teraz tak bez takich jaj. Nutella chyba się mi nie skończy. Jeszcze. Oby, nie, jeszcze. Spróbujmy tędy tak. Zresztą, czy tędy, czy tak. Pewnie BDGRG1 będę załatwi, bo to jeden strzał celny i po nas. Gdzie ona jest? Gdzie? Okej, tam jest. Poczekajmy, może się uda jeszcze do niego trafić. Ale czy nam się uda? Czy nam się nie uda? Oj nie, to jest tyle i widzimy się w kolejnym odcinku. Siema!